Dziś już nikogo nie dziwią ogromne, naścienne reklamy oraz różnego rodzaju malowidła. Takie chociażby jak to, największe miejskie graffiti w Polsce. Jest prawdziwym dziełem sztuki. Namalowane przez młodych malarzy, przedstawia syntezę Łodzi. Graffiti czy murale?
Graffiti jako sztuka, która wywodzi się z ulicy, jest tworzona przez ludzi, którzy posługiwali się najczęściej sprayami. Natomiast murale to dzieła tworzone pędzlami, wałkami. Te obydwa nurty dosyć się wymieszały i mamy teraz taką sytuację, że trudno nam oddzielić graffiti od murali.
Bartosz Stępień przemierzył setki kilometrów łódzkich ulic w poszukiwaniu przeróżnych ciekawostek. Prawdziwa kopalnia wiedzy o malowidłach, o tym, na co bardzo często też nie zwracamy uwagi. Od dwudziestolecia międzywojennego Łódź była postrzegana jako miasto awangardy. Tu rodziły się nowe kierunki w sztuce. I takie postrzeganie Łodzi trwa do dzisiaj. Wpisali się w to także twórcy łódzkich murali. Ci, którzy w latach 60. zaczęli zdobić ogromne powierzchnie łódzkich kamienic wielkimi obrazami. Była to konsekwencja przebudowy miasta, otwarcia ulic, poszerzenia tych ulic i wtedy raptem zaczęły wyrastać puste powierzchnie różnych kamienic do tej pory ukrytych. Żeby je przyozdobić, poświęcano miejsce różnym firmom, które w Łodzi handlowały, produkowały lub były użyteczne społecznie. Dzisiaj te dawne murale budzą spore zaciekawienie, ale niestety większość z nich znajduje się w opłakanym stanie, a niektóre zupełnie już zniknęły. Ten jeden z bardziej znanych przedstawia graficzną formę reklamującą Albę, dawny zakład Armii Ludowej.
Mamy Projekty, które zostały przez artystów stworzone przed zatwierdzeniem przez odpowiednie komisje i te murale ze względu na swoje piękne kolory wzbudzały podziw i zachwyt tych, którzy przechodzili pod nimi, przyjeżdżali tu nawet z innych krajów, żeby podziwiać tą wielką miejską galerię reklam, które de facto były pięknymi graficznie projektami. Tutaj mamy projekt znanego łódzkiego artysty, pana Andrzeja Feliksa Szumigaja. Ten projekt został stworzony tak, że przywodzi dziś na myśl piksele, obraz komputerowy. Również przy skrzyżowaniu Alei Kościuszki i ulicy Żwirki znajduje się kolejny ciekawy mural. Ciekawy z dwóch względów. Ponieważ po pierwsze przypomina nam o świetności Łodzi przemysłowej, o świetności regionu. Znajdziemy na niej nazwy tak znakomitych firm jak Wólczanka, Fabia czy Telimena. A po drugie jest on ciekawy z tego względu, że z racji dosyć dużej wytrzymałości farb ówcześnie stosowanych, mamy tutaj w zasadzie dwa murale naraz, ponieważ spod warstwy farby wychodzi inny mural, który opierał się na zwojach, tudzież takich zakręconych figurach, które były parę lat wcześniej namalowane.
W połowie lat 70. minionego wieku, gdy budowano łódzką trasę WZ, to wtedy wyburzono bardzo wiele domów. I ten ciąg komunikacyjny stał się chyba najważniejszym poligonem dla łódzkich artystów plastyków. Wtedy pojawiły się tutaj murale praktycznie na każdym budynku, ale niewiele ich zostało.
Niewiele ich zostało, ale trzeba pamiętać, że twórcy, artyści ówcześni trzymali się pewnych wytyczonych przez siebie koncepcji. Mianowicie cały ciąg Alei Mickiewicza i Armii Czerwonej na on czas, czyli dzisiaj Piłsudskiego, był utrzymany w muralach, które opierały się na motywie rombów. Tutaj mamy przykład murali, które oparte są na motywie zielonych i żółtych rombów. Dalej były następne. Naprzeciwko też było piękne malowidło z wykorzystaniem tej figury geometrycznej i taki długi korytarz, którym się jechało prawie od ulicy Żeromskiego aż za Kilińskiego. Wszystko to było w jednym, jednolitym stylu.
Dzisiaj te dawne reklamy reklamują coś, czego już nie ma i pozostało jedynie w pamięci najstarszych łodzian, chociażby restauracja Karl-Marx-Stadt na Widzewie Wschodzie, czy gościnna, to jadłodajnia dietetyczna, a nawet restauracja nad Łódką. Piękna restauracja w bardzo ładnej willi, dzisiaj niestety przerobionej na chłopską budę. Aleja Politechniki to jedna z ważniejszych arterii komunikacyjnych miasta. Tu nie mogło zabraknąć murali. Przetrwał do dzisiaj ten, który ma napis pierwsza. Zagadkowy napis. Ale ci, którzy znają historię Łodzi, to wiedzą, że odnosi się on do fabryki znajdującej się w Rudzie Pabianickiej, ale oddział tej fabryki znajdował się przy Alei Politechniki. A co produkowali, to napisano na innej ścianie.
Niektóre projekty były ściśle związane z budynkiem, na który powstawały. Widać doskonale, że skosy linii są podyktowane skosami linii dachu i powtarzają się w całym projekcie, niejako odbijając się niczym w lustrze. Inne natomiast murale często nie brały pod uwagę układu kominów, tudzież okien, były zupełnie oderwane od całego budynku. Zakłady pierwsza zburzono doszczętnie, ale mural ciągle trwa. Murale nie były cały czas takie same. Zmieniały się, tak jak zmieniały się potrzeby ówczesnych reklamodawców. Na początku, pod koniec lat 60. dominowały murale, które w sposób prosty prezentowały dany produkt. Jeśli była reklama sklepu ze sprzętem sportowym, była piłka, była rakietka do tenisa i tak dalej, i tak dalej. Następna generacja murali wprowadziła coś więcej. Następna generacja to już były rozwiązania, które dawały pewne pojęcie o tym, co dany zakład produkuje, ale nie były to takie nachalne jak wcześniej rozwiązania. Czyli już mieliśmy lepsze kompozycje, ciekawsze aranżacje, no i jakieś tam odniesienie do tego produktu, czy to był totalizator sportowy, czy to wyroby tekstylne. Ostatnia generacja murali, trzecia, to już były rozwiązania typowo formalne. Było to malarstwo nieprzedstawiające, były to rozwiązania, które można było równie dobrze zastosować do reklamy zakładów odzieżowych, jak i sklepów wielkopowierzchniowych. I te popisy, bo to już były popisy artystyczne, można z pewnością zaliczyć do sztuki wysokiej, ciekawej i do mocnych projektów graficznych lat 80.
Dwa doskonałe przykłady drugiej generacji murali znajdujemy przy ulicy Wólczańskiej 68, dawny zakład Lido. Produkował odzież kobiecą i widzimy pięknie stylizowaną graficznie kobietę i u dołu opis, co zakład produkuje. Jeszcze jeden z takich właśnie murali drugiej generacji reklamował Peweks, przedstawiając barwnego, ogromnego motyla. Ten mural znajduje się przy ulicy Sienkiewicza w pobliżu Traugutta.
Czasami zdarza się tak, że mural po wielu, wielu latach będący zasłonięty przez reklamy, farbę, pojawia się ponownie. Tak jest w przypadku reklamy Uniontexu, która była przez długie lata zasłonięta billboardami, pięknymi, rozkrzaczonymi drzewami i zielenią, ale teraz, w ciągu ostatniego miesiąca, cała została odsłonięta. Zdjęto billboardy, wycięto drzewa i nawet zdjęto tabliczkę z nazwą ulicy.
A co ciekawe, ten niewielki mural reklamuje największą w Łodzi dawną fabrykę Uniontex, fabryka obrońców pokoju, od dawna fabryka Karola Scheiblera. Mural reklamował muzeum Uniontexu, bowiem w tym budynku, w którym mieściła się stołówka, w górnej części budynku były sale przeznaczone na izbę muzealną. Dziś napis jest już tak samo zabytkowy, jak cały ten zespół fabryczny.
Często mijając dawne malowidła z czasów PRL-u, nie zastanawiamy się nad tym, jakie to były mocne projekty od strony graficznej. Wiele tych projektów jest bardzo, bardzo znanych, cennych i warto, żeby przynajmniej niektóre zachować dla przyszłych pokoleń.